Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Basi to Pasi. Po pierwsze, ponieważ ten odcinek kręcę po takiej małej przerwie, której Wy nie odczuliście, to chciałabym Wam serdecznie podziękować za te tysiąc subskrypcji. To jest mega miłe. Jest to pierwszy odcinek, który nagrywam właśnie po tym, jak ten tysiąc nam stuknął naszej małej rodzince. Także bardzo się cieszę, że ta rodzina się powiększa. Dziękuję Wam serdecznie, dziękuję, że jesteście ze mną. Dzisiaj chciałabym zacząć serię odcinków gwiazdkowych. Jak widzicie, już tutaj mamy taką gwiazdkową aurę. No niestety nie ma choinki, musicie mi wybaczyć, ale mam na tyle małe dzieci, że powiem Wam szczerze, że po prostu choinki nie będę, nie będę ubierała, bo niestety nie mam takiego <laughs> miejsca odpowiednio wysoko, żeby one do niej nie dosięgały. A to jeszcze niestety nie jest ten wiek, moim zdaniem, dla dzieci na choinkę. Ale dziś nie o tym. Jeżeli chodzi o gwiazdkę, to w zeszłym roku, zważywszy na to, że urodziłam synka, to takich odcinków u mnie na kanale nie było, więc najlepszy i właściwie najwyższy czas, żeby w tym roku takie odcinki się pojawiły. I dzisiaj zaczynamy. Będą to cztery odcinki, już od razu Wam zdradzę. Najpierw będą to prezenty dla dzieci i w, w drugiej kolejności będą to prezenty dla dorosłych, prezenty dla niej i dla niego. Także jeżeli wszystko już jest jasne, to myślę, że możemy zaczynać ten odcinek. Zapraszam serdecznie. Kochani, jeżeli chodzi o prezentowniki, to dzisiaj pomówimy sobie o tych najmłodszych. Ja będę bazowała na moich dzieciach, na wieku moich dzieci. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować prezentownik jeden plus, czyli dla roczniaka. Oczywiście to, co dajecie pod choinkę, tak samo na urodziny, te prezenty zawsze są, wiecie, no podobne, to nie ma znaczenia, czy to jest choinka, imieniny, urodziny i tak dalej, i tak dalej. Także u mnie na kanale Was odsyłam, były już takie prezentowniki bodajże dwa lata temu. Co kupić dziecku, co kupić jej i jemu, także gdzieś tutaj się pojawi odnośnik. Postaram się też te filmy podlinkować w opisie tego filmu. Jak i oczywiście, jeżeli macie dziecko nie roczne albo nie trzyletnie, bo taki będzie kolejny odcinek, tylko na przykład dwa lata bądź młodsze, no bo starsze tu nie mówię, bo nie mam doświadczenia, no to takie odcinki też są na kanale, są to prezentowniki, co kupić na roczek, na dwa lata, czy też na trzy lata. Ok. Tyle, jeżeli chodzi o taki wstęp. Dzisiaj, jeżeli chodzi o roczniaka, to tak samo będę robiła w każdym z odcinków. Przedstawię Wam kilka rzeczy. Część pokażę tutaj, część na przebitkach, które są takie, wiecie, rzeczy bardziej gabarytowe albo w innym pomieszczeniu. Natomiast też będę się starała, żeby ten przedział cenowy był różny, czyli od takich niższych cen do tych wyższych, w zależności na co możecie sobie pozwolić. I tak zaczniemy sobie od najtańszej zabawki dzisiaj, jeżeli chodzi o roczne dziecko. Wiecie, to jest tak około roku, pi razy oko, bo to równie dobrze możecie kupić dziecku, które ma, nie wiem, osiem dziewięć miesięcy, jak i dziecku, które ma półtora, e, półtora roku.
Pierwsza z zabawek będą to zabawki typu takie sensory, czyli takie zabawki e, nauczające, wiecie, rozwijające sensorykę. E, I tu mam takie kule sensoryczne. Kula to jest tak dosyć, no może źle powiedziane, bardziej kształty. E, Jest to zabawka od firmy Dumel. E, Ta firma, od razu mówię, że dzisiaj będzie się przewijała, bo po prostu ich zabawki bardzo fajnie nam się sprawdzają. E, Są to takie kształty sensoryczne. Tutaj akurat wzięłam sobie piłeczkę w kolorze niebieskim, mamy serduszko oczywiście czerwone i mam jeszcze kwadracik pomarańczowy. Jeżeli chodzi o te kształty, właśnie o te kulki, tam jeszcze tych kształtów chyba są ze trzy w całym zestawie. Do czego to służy? No dziecko oczywiście sensoryka, czyli tutaj dotykowo wszystkiego się uczy, te mm, piłeczki, kształty mają wypustki. To jest fajne, bo od razu wiecie, jak łapka taka mała bierze, no to czuje, że coś tutaj się dzieje, jakiś taki jest inny kształt. Możemy się czegoś nowego nauczyć, uczymy się też kolorów, no bo każdy z kształtów ma inny odcień. Jak i też jest to bardzo fajne przy ząbkowaniu, ponieważ jeżeli mamy takie wypustki, no to tymi wypustkami od razu daję Wam znać, dziecko bardzo fajnie może sobie gdzieś tam szorować po tych dziąsłach i się drapać. Bardzo fajne kształty, serdecznie Wam polecam. Jeżeli chodzi o cenę, to one kosztują około trzydzieści złotych na internecie, w zależności oczywiście na jakiej stronie je kupicie, czy też możecie je kupić stacjonarnie. Wiem, że w ogóle niedawno zabawki Dumela w Smyku były przecenione dosyć mocno, natomiast czy dalej ta promocja trwa, to ciężko mi powiedzieć. Co tutaj jeszcze? Jeżeli chodzi o te zabawki, to one są przeznaczone dla dziecka sześć plus, sześć miesięcy plus, także dla młodszego też jak najbardziej się zdadzą. Fajne, bo są takie większe, jak zobaczycie na przykładzie właśnie, o widzicie, mojej dłoni, to dziecku też jest fajnie złapać, bo nie jest to taki super mały element. Jedyna tylko uwaga, i to od razu producent nam zaznacza, żeby ich nie myć. W sensie, że jeżeli mamy je oczywiście czyścić, trzeba, ale nie myć pod bieżącą wodą. Domyślam się, że to wynika stąd, że tutaj mamy takie dziureczki w każdym z kształtów, to już Wam pokazuję. I też od razu Wam powiem, czego moim zdaniem dzieciom nie kupować. Tak, od razu taki dodatkowy tip. Ja bardzo nie lubię takich zabawek do wody, które są właśnie takie gumowe, te, tak zwane nazwijmy to kaczuszki, tak zwane nazwijmy to, masło maślane Baśka. W każdym razie te takie ala kaczuszki i inne rzeczy pływające z gumy. Dlaczego? Ponieważ często te zabawki właśnie mają takie dziurki. No i tak, wy uznacie, że to fajna zabawa, że to sobie pływa po tej wodzie, ok. Później standardowo rodzic zabiera te zabawki z wody, zostawia na wannie, gdzieś niech to sobie wyschnie. Ale umówmy się, kiedy ta dziurka jest tak mała, to nigdy całej wody do końca stąd nie wypłuczecie. I ta woda, która sobie tam zostaje w tej zabawce, znowu potem dziecko się bawi, znowu odkładacie, znowu jest ta woda. I ona sobie tam stoi i stoi i stoi. To taka właśnie woda jest najlepszym przyjacielem grzybków <laughs> i innych po prostu bakterii. E, Także nie polecam, takie zabawki są niehigieniczne. Natomiast w przypadku tej zabawki jak najbardziej fajna, tutaj dziecko może poślinić, może pogryźć, nic się z nią nie dzieje. Jeżeli chodzi o czyszczenie, no to po prostu albo zatkajcie palce tą dziurę i wtedy pod bieżącą wodą umyjcie, albo po prostu wziąć jakąś wilgotną szmatkę i tą szmatką przetrzeć. Są też takie psikacze do dezynfekcji, do zabawek, także też może się to zdać, oczywiście takie stricte, wiecie, dla dzieci.
Nie dla dorosłych, nic z alkoholem. Także jak najbardziej takie rzeczy też można wyczyścić, nie ma z tym problemu. Ja od siebie serdecznie polecam, fajna zabawa, w ogóle jeszcze fajne jest to, że one na siebie też tak troszeczkę zachodzą, widzicie? Także dziecko może z tego nawet budować wieżę, a małe dzieci bardzo to lubią, nawet nie tyle budować, co niszczyć. Kolejna zabawka, którą chciałabym Wam pokazać i to odnośnie wieży, o której już wspomniałam, e, moi drodzy, to jest to, moi drodzy, zabaweczka taka piramida. E, jest to zabawka, która dosłownie nazywa się Piramida Wieża. E, jest to zabawka z spolszczone Janod, ale to jest francuska firma, czyli Janod, którą też bardzo szczerze Wam powiem, lubimy, bo już mamy też od nich zabawki. Są to takie klocuszki, można powiedzieć bardzo duże, kartoniki, od razu mówię, że to jest z kartonu, które sobie wyciągamy trochę jak te takie, jak to się nazywało? Takie laleczki, babeczki, pamiętacie? Takie góralskie, nie wiem jak to nazwać, jedną do drugiej się wkładało, zapomniałam jak to się nazywa. W każdym razie, wróć Baśka na ziemię. Mamy takie duże kartoniki, my akurat mamy wersję, bo tam jest kilka różnych wersji pory roku, co jest fajne, bo na przykładzie takiego największego kartona drzewo, no to możemy sobie zobaczyć, że tutaj na przykład mamy, żeby nie pomylić, o, mamy drzewko z kwiatuszkami, no to wiadomo, że to jest wiosna, wszystko rozkwita, pąki i tak dalej, drzewa, pełno, wiecie, pełno kwiatów na drzewach. Później kolejne, tutaj mamy chyba jakieś czeresienki, no to lato, zbiory i w ogóle dużo owoców. Kolejne, no to listki już tutaj spadają, robi się tak czerwono, kolorowo, to mamy jesień. No i tutaj już takie bidne drzewko, tak, bo nic na nim nie ma, tylko jest sam śnieg, same gołe gałęzie, no to wiadomo, że zima. Bardzo mi się ta zabawka podoba, po pierwsze, że właśnie, tak jak to nazwał producent, piramida, nie w tą stronę, ciężko mi w tym kadrze się zmieścić, piramida, czyli możemy jedno na drugie kłaść i dziecko może to rozwalać. Kolejna rzecz, dziecko też może sobie to układać i się uczyć. Następna rzecz, ponieważ tych klocuszków tutaj w tej piramidzie jest dziesięć, no to dziecko też może przekładać z jednego klocka do drugiego, uczy się koordynacji, uczy się motoryki właśnie, co do czego pasuje. Później to może być jako, nie wiem, pudełeczka na przechowywanie różnych pierdółek, zabawek innych, jakichś klocków Lego i tak dalej, także można wykorzystać. No i to, co powiedziałam, to akurat mamy pory roku, o widzicie, tu akurat jest choinka na przykład, akurat na, na czasie, no to dziecko też się uczy różnych rzeczy związanych właśnie ze zmianą pór roku. Mamy fajne obrazki. To, co mi się w tej zabawce podoba, ponieważ nie powiedziałam jeszcze o cenie, specjalnie nie chciałam na samym początku mówić, ponieważ cena może Was zdziwić. Można sobie pomyśleć, że za taką pierdółkę na piramidkę wieży zapłacimy około siedemdziesiąt złotych, także to już jest trochę droższa zabawka, natomiast moim zdaniem warto. Jest to zabawka, którą mój syncio, powiem Wam, dostał na urodziny. Ja już takiego prezentownika na roczek Wam teraz nie robiłam, nie odświeżałam tej wersji, jakby co, taki prezentownik pojawił się Rok temu albo dwa lata temu przy córce. Dwa lata temu przy córce, natomiast przy synciu już tego nie odświeżałam, ponieważ stwierdziłam, że będę nagrywała dzisiejszy odcinek z gwiazdką, a synek jest listopadowy, także wiecie, to się nakłada, więc wszystko jest na czasie. Dostał to właśnie na roczek i powiem Wam, że ta zabawka jest z nami od trzech tygodni, dwóch tygodni, trzech tygodni, jakoś tak. I sprawdza się świetnie. Mój syn przechodzi non-stop bardzo takie dosyć trudne <laughs> ząbkowanie. Wszystko gryzie, wszystko do tej buzi pakuje. No dzieci w ogóle uczą się, to się nazywa oralnie, taka jest faza, więc uczą się przez buzię, wszystko do tej buzi wkładają. I muszę Wam powiedzieć, że te klocki, pomimo że to jest karton, to on jest tak wytrzymały, że praktycznie nic się z tym nie dzieje. Po pierwsze, od śliny, nic się tutaj nie odkleja, od zębów, nic mój syn nie przegryzł, po prostu jestem w szoku. Jedyne co, nie będę ukrywała, są jakieś ślady użytkowania. Właśnie myślę, z której strony Wam to pokazać, żeby było widać. Tutaj chyba przy tej pszczółce powinniście zauważyć, albo za jasno. No, są ślady zębów. Nie będę ukrywać, że nie, ślady zębów są, natomiast nic synek nie przegryzł. Co więcej, na tym chyba największym klocku, albo właśnie na tym, stanęła sobie raz, nie pytajcie, nie wiem dlaczego, taki był klimat, moja trzyletnia córka, która waży jakieś piętnaście kilo i też się z tym klockiem nic nie stało. Także naprawdę mega wytrzymałe, one są chyba te zabawki z atestami, także ja od siebie serdecznie Wam polecam. Fajna zabawka, naprawdę firma Janod, good job. Kolejna zabawka, którą bym chciała Wam przedstawić, a nawet będę mówiła o dwóch zabawkach, są to zabawki do wody. I od razu powiem, że ich nie pokażę teraz tak stricte tutaj fizycznie przed sobą, pokażę Wam na przebitkach, no bo ponieważ są to zabawki, które są w łazience. Właściwie jedna zabawka jest w łazience, druga zabawka dopiero do tej łazienki zaraz trafi, ponieważ jest to zabawka po mojej córce, którą ona się bawiła, a później jak skończyła się nią bawić, to wiecie, była przechowana do szafki, zamknięta, żeby nie była na wierzchu, także teraz synek od niedawna dopiero myje się w dużej wannie, a nie w wanience, więc będziemy musieli tą zabawkę wyciągnąć. I od tej zabawki może zacznę, żeby nie zapomnieć. Jest to zabawka znowu z firmy Dumel, tym razem Rajska Wyspa, tak to się nazywa. Bardzo fajna zabawka, serdecznie Wam polecam. Jak ona wygląda? Tak jak teraz na pewno widzicie, jest to taka wyspa, taka niebieska, duża płyta, która właśnie za tą wyspę nam robi i tak naprawdę na tej wyspie bardzo dużo się dzieje, ponieważ mamy i jakieś tam zwierzątka, tam jest delfinek i mamy zjeżdżalnie, z których te postaci mogą zjeżdżać i mamy taką fontannę, z której ta woda się przelewa. Mamy też chmurkę taką płaczącą jakby, z której też leci woda, chmurka taka prysznic, tak, którą sobie przyczepiamy do wanny. Także naprawdę fajna zabawka, jest ona dość duża, spokojnie się w wannie zmieści, będzie sobie pływała. Dziecko może sobie siedzieć i przed sobą mieć właśnie tą, tą wyspę i się nią bawić. Także moim zdaniem bardzo fajna opcja. Jeżeli chodzi o koszt, to już patrzę na ściągę, ona kosztuje tak około osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt złotych w zależności na jakiej stronie ją dorwiecie i ta zabawka jest dla dzieci niby osiemnaście miesięcy plus, czyli takich półtora rocznych, ale wydaje mi się, że dla rocznego jak najbardziej też się sprawdzi, ponieważ nie ma tam aż takich małych elementów, którymi dziecko miałoby sobie zrobić krzywdę.
A druga zabawka, którą bym Wam chciała polecić do wody, jest to zabawka z firmy Smiki i jest to Połów Rybek, tak się nazywa. Jest to zabawka, która jest przeznaczona już dla dzieci dwanaście plus, dwanaście miesięcy oczywiście, nie lat plus. Zabawka, która kosztuje około osiemdziesiąt złotych, też mniej więcej. I jest to zestaw połów rybek, ponieważ on się składa po pierwsze z takiego ala domku, tak to chyba można nazwać, ze zjeżdżalnią, z takim wiatraczkiem. I tam też przymocowana jest właśnie wędka i do tego są rybki, które można łowić. I dodatkowo do tego jeszcze mamy łódeczkę. Łódeczkę rybacką, tam też jest ludzik, yy, którym właśnie można się bawić. Także naprawdę fajna sprawa. Powiem Wam, że zabawka wielofunkcyjna, ponieważ ja też, yy, można powiedzieć, może się nią nie bawię. Ale z niej korzystam, bo jak spłukuję wodę z mojego syncia, kiedy go myję, to bardzo często, ponieważ już wiecie, tam dodatkowych rzeczy nie chcę wznosić do wanny, żeby nie było za dużo, nie mam żadnego kubka, to bardzo często właśnie biorę tą łódkę, nabieram wodę na łódkę i po prostu syncia od góry oblewam i myję mu włosy, plecki i tak dalej, i tak dalej. Także i coś fajnego dla dziecka, i coś fajnego dla rodzica. Skoro jesteśmy już przy zabawkach takich wodnych do kąpieli, to też dodatkowy tip dzisiaj, który chciałabym Wam zdradzić, to powiedzieć o zabawce, której nie polecam. Tak, takie dzisiaj będą ciekawostki. A mianowicie chciałabym wspomnieć o zabawce, która jest z firmy Yokido, Yokidu, jakoś tak. Na pewno Wam tutaj gdzieś napis zostawię i przebitki. I jest to okręt podwodny plus prysznic. E, mówię o tej zabawce, ponieważ też niedawno się natknęłam na Instagramie, że ktoś ją pokazywał, czy ktoś właśnie mówił, że chciałby kupić dziecku. I stwierdziłam, że jest to dość popularna chyba zabawka, już ona mi tam mignęła kilka razy na internecie. Jest to zabawka, którą mieliśmy i właśnie w czasie przeszłym zabawka, która bardzo szybko się zepsuła. Także z tego względu Wam nie polecam, ponieważ okej, na początku była mega frajda, jest to zabawka, która była dla naszej córki kupiona, właśnie żeby jakoś, wiecie, miała się czym bawić, mój mąż ją znalazł. Natomiast tutaj stosunek ceny do jakości to jest marny, ponieważ zabawka kosztuje około sto dwadzieścia złotych, zabawka do kąpieli. Umówmy się, gdzie dziecko w tej kąpieli spędza, no wiecie, no nie, nie wiadomo ile czasu. A zabawka nam naprawdę posłużyła chyba na, nie wiem, dwa miesiące, jakoś tak. No po prostu niestety, ale ten prysznic, ten okręcik, to się zepsuło, nie dało się nic z tym zrobić, nawet po wymianie tam baterii. No po prostu kaput. Kaput, cały ten mechanizm, także ja od siebie Wam tego akurat nie polecam. I już takie końcowe zabawki, które chciałabym polecić, bo widzę, że ten odcinek będzie długi, bo jak zwykle Baśka się rozgadałaś. Kolejna z propozycji, którą chciałabym Wam polecić, to jest to zabawka, która myślę, że właśnie od roku, tak myślę, od roku dziecko może zacząć swoją przygodę z tą zabawką, a mianowicie Duplo, Lego Duplo. No tak, są to zabawki, które rosną z dzieckiem, które się nie nudzą, tych zestawów jest pełno, są to zabawki, które już też kiedyś wspominałam w którymś prezentowniku, nie zmieniły się jakoś okropnie z czasem, w sensie nie są przerażające, tylko wyglądają dość podobnie jak te zabawki, którymi my, przynajmniej te roczniki osiemdziesiąte, No i te dalsze dziewięćdziesiąte się bawiły. I to mnie bardzo cieszy, że te postacie też są takie przyjazne, nie są jakieś przerysowane, przemalowane jak niektóre lalki. Ale już dość o tym. Tutaj chciałabym Wam polecić na przykład właśnie taki zestaw, który mój synek na roczek dostał, ale tak jak mówię, pod choinkę też się nada, po prostu muszę się, wiecie, zestaw mnie pokonał. Jest to taki zestaw z taką ciuchcią, są dwa ludziki, no to ludziki zawsze są najlepsze, jest też kotek, także no pełny wybór. Tutaj akurat mam napisane, że jest to zestaw od półtora roku do trzech. Nie wiem czemu do trzech, starsze myślę, że też się będzie bawiło. W każdym razie od półtora roku, wydaje mi się, że już roczne dziecko może się bawić. My mamy już to przetestowane, że synek nawet tak nie miał roczku, to już mieliśmy te ludziki właśnie wyjęte. Wiecie, nie, niedługo, nie, nie dużo mniej niż rok, miał tam z dziesięć miesięcy i już były bezpieczne, bo nawet jeżeli tam, wiecie, wziął sobie coś do buzi, no to nie wziął całego ludzika, więc te elementy nie są tak małe. A jeżeli trafiły się jakieś mniejsze, nie wiem, jakieś kwiatuszki czy coś, no to ja takie elementy zawsze, wiecie, mama jako pierwsza rozpakowywała i po prostu chowałam i starszemu dziecku się tłumaczyło, że na razie to trzeba schować, no bo jest to mniejsze, które może to połknąć i może się stać krzywda. Także takie rzeczy jak najbardziej Wam polecam. Jeżeli chodzi o ten zestaw, nie powiem Wam dokładnie, ile on teraz kosztował, ale oczywiście wszystkie zabawki dzisiaj wspomniane postaram Wam się na dole podlinkować. To też jest inspiracja, bo możecie równie dobrze kupić jakiś inny zestaw. W każdym razie daję znać, że Lego Duplo już tam właśnie od tego roku, półtora roku takie zestawy posiada i jak najbardziej dla takich dzieci one się sprawdzą. Są to zestawy, którymi można się naprawdę długo bawić na różne sposoby i chociażby ta wcześniejsza zabawka, o której wspominałam, piramida z Janod, to właśnie do tych kartoników też można takie ludziki wkładać, przekładać, wyjmować, wkładać, wyjmować, wkładać. I uwierzcie mi, że takiemu rocznemu dziecku się to bardzo, ale to bardzo podoba. Już prawie koniec, ale jeszcze nie koniec, zostały nam dwie zabawki. I przedostatnia zabawka, o której chciałabym wspomnieć i zaraz jak będę ją podnosiła, to muszę to robić bardzo delikatnie, ponieważ jest to zabawka dźwiękowa. Tak, my rodzice uwielbiamy zabawki, które wydają dźwięki. No okej, no właśnie ich nie lubimy. Ale nie ukrywam, że ja takich zabawek, pomimo że są denerwujące i wiecie, jak cały dzień są krzyki, wrzaski, to jeszcze zabawki grające, no nie jest to sprzyjające dla naszej psychiki, ale z drugiej strony potrafią być naprawdę fajne. I tutaj już po raz ostatni obiecuję, dzisiaj pojawia się firma Dumel. Jak wspomniałam, nam te zabawki świetnie się sprawdzają. E, polecałam Wam z tej firmy odkrywczy domek, który dalej ekstra nam się sprawdza i na rok moim zdaniem też będzie świetny, ale dzisiaj nie o tym, także jeżeli o tym domku chcecie więcej posłuchać, to odsyłam Was do prezentownika właśnie sprzed bodajże chyba dwóch lat, albo właśnie co kupić dziecku na roczek. Tam o tym domku więcej mówiłam. Jeżeli macie Instagrama, to też zachęcam, bo tam jest cała relacja i pokazuję wszystkie praktycznie funkcje tego domku, więc na Instagram jak najbardziej Was też odsyłam. Natomiast dzisiaj pomówimy o nowej zabawce, nowej dla mojego synka, którą też dostał na roczek. Tutaj cioci, która kupiła, serdecznie jeszcze raz dziękujemy. I jest to mianowicie, moi drodzy, traktor farmera. Tak to się nazywa. Mam nadzieję, że uda mi się zabawkę tak Wam pokazać. Tu jest taki traktor, teraz siebie zasłonię, ale to nie ja jestem ważna.
Jest to zabawka, która jest bardzo fajnie wykonana, zresztą jak wszystkie zabawki Dumela, która jest kolorowa, no może nie jest to takie super insta-friendly, bo nie są to takie, wiecie, kolorki pastelowe, ale moim zdaniem fajne dla dzieci, kontrastowe, więc dziecko od razu się tym interesuje. Co w tych zabawkach jest takiego fajnego? Może już pokazałam Wam mniej więcej, jak to wygląda. Zaraz opuszczę. Po pierwsze mamy ludzika, po drugie mamy zwierzątka, których jest kilka, bo mamy konika, świnkę, kurkę, baranka, tak, owieczkę i krówkę. I fajne jest to, że po przyciśnięciu każdej jakby z tych figurek mamy dźwięki, ale tak samo jak było w domku odkrywczym, tak samo jest tutaj, że jak raz naciśniecie, no to na przykład macie jakiś dźwięk, czy nie wiem, piosenkę, albo w przypadku zwierzątek, no to odgłos, jaki to zwierzę e, po prostu wydaje. A jak drugi raz przyciśniecie, to macie wierszyki. To jest bardzo fajna opcja, bardzo przyjemny męski głos, który te wierszyki mówi i tak samo śpiewa te piosenki, także moim zdaniem bardzo fajna opcja. Co więcej, jak tutaj naciśniecie z przodu na ten komin, nazwijmy to, no to wtedy to autko nam jedzie samo, samo się przemieszcza. Także moim zdaniem fajna opcja. Co jest jeszcze fajne, że te figurki oczywiście się wyjmują wszystkie, więc możemy się nimi bawić między zabawkami. Te figurki z farmera możemy użyć do domku Dumela i tam się nimi bawić, czy możemy je połączyć z, z klockami Lego, o których wspomniałam, Duplo. Możemy wymieniać, przekładać, wkładać, wyjmować. Tak jak mówiłam, roczne dzieci to uwielbiają, także ja Wam tą zabawkę serdecznie polecam. Zabawka bardzo fajna, mega wytrzymała, bo już kilka razy, wiecie, zleciała, tutaj tak była przewalona, w drugą stronę przewalona, więc wiecie, jak te dzieci, one się nie bawią tak delikatnie, a naprawdę jest wytrzymała. Jeżeli chodzi o koszt tej zabawki, to ona kosztuje w internecie tak od stu dziesięciu do stu trzydziestu złotych, ale właśnie czatujcie na jakieś promocje, bo nieraz można ją nawet poniżej trochę stówy kupić. Także tak to się prezentuje. Serdecznie Wam polecam. Już ostatnia zabawka, o której w dzisiejszym odcinku chciałabym wspomnieć, i mianowicie będzie to coś też rozwojowego, ponieważ kiedy mówimy o rocznym dziecku, albo nawet trochę mniejszym lub trochę większym, to mówimy o takim dużym skoku rozwojowym, czyli chodzeniu. Dziecko w tym okresie uczy się chodzić, więc jeżeli chodzenie, to pchacz. E, powiem Wam, że na samym początku byłam trochę sceptyczna do te-, sceptycznie do tego nastawiona, kiedy moja córcia, bo to właśnie jest prezent, który już u nas jest od trzech lat, kiedy moja córka to dostała. Natomiast z czasem stwierdziłam, że naprawdę jest to fajna zabawka. Na rynku tych pchaczy mamy mnóstwo, także możecie znaleźć jakiś pchacz a la wózek, możecie znaleźć pchacz a la, e, cała taka jakby tablica edukacyjna, że mamy różne przyciski. E, ja jestem tego zdania, że jeżeli to rzeczywiście ma posłużyć dziecku jako, e, chodzik, nazwijmy to pchacz, balkonik, bo tak też się śmieję, że to trochę wygląda jak Juliak, taki balkonik, jak dziecko z tym chodzi, to moim zdaniem im mniej udziwnień, im mniej przycisków, tym lepiej, no bo jak są przyciski, to dziecko tak naprawdę nie chodzi, tylko stoi i sobie wciska i się tym bawi. Czy to są wózki, czy to są rowerki, czy takie typu rzeczy, czy jakieś hulajnogi. Moim zdaniem w prostocie siła. I my mamy pchacz z Chicco, Chicco? Chyba Chicco się ten, tak?
Tak mi się wydaje. Chyba Chicco, Chicco się mówi. No nie wiem, najwyżej mnie poprawcie. Mamy pchacz z Chicco, który jest właśnie wózkiem sklepowym. To się nazywa pchacz Wesołe Zakupy. Jeżeli chodzi o jego cenę, już patrzę na ściągę, on kosztuje około stu trzydziestu złotych. I jest to pchacz właśnie, który może być wózkiem na zakupy, czyli taki pchacz przypominający trochę wózek lidlowy, no w cudzysłowie. Co mamy w tym pchaczu? Po pierwsze, no oczywiście on jest na kółkach, więc jeździ. Po drugie ma ten koszyczek, więc można tam wszystko wkładać, wyjmować, wkładać, wyjmować. I jeszcze w tym pchaczu też zamontowane jest takie, ja to nazywam koło fortuny, gdzie to się wszystko kręci, z drugiej strony też się coś tam kręci, coś tam można wcisnąć, ale tych opcji nie ma za dużo. I dodatkowo, co możecie wyjąć, a możecie też oczywiście włożyć do tego wózka, no to mamy zestaw skaner i trzy, nazwijmy to warzywka, no po prostu jedzeniowe rzeczy, bo tam nie są do końca warzywa, tam mamy pomidora, mamy śliwkę i mamy ser. I mamy ten skaner i w zależności co przyciśniecie, to skaner w ogóle ma dwie funkcje, to też jest bardzo fajna opcja, bo ma funkcję po polsku i funkcję po angielsku. Jak go przyciśniecie, to tam są też pioseneczki polskie i angielskie, ale też są słowa, czyli kiedy tym skanerem najedziecie na to dane warzywko, na przykład na pomidora, no to mówi Wam, że to jest pomidor. Drugi raz jak naciśniecie, to na przykład mówi Wam, że pomidor jest czerwony, bo rzeczywiście jest czerwony, tak samo jak w, w rzeczywistości, a kolejnym razem jak naciśniecie, to mówi Wam, że to jest koło, tak? No bo pomidor ma kształt koła. Także jakby dużo funkcji. Jedna rzecz, co nas, co nas z mężem dziwi, ale zauważamy, że to nie jest tylko przy tej zabawce, tylko też przy innych, to kiedy jest powiedziane, że śliwka jest niebieska. To jest trochę dla mnie dziwne, moim zdaniem śliwka jest fioletowa. No ale cóż, widzimy, że to przy różnych innych zabawkach i to z innych firm też się powtarza, że właśnie chyba z angielskiego właśnie, że śliwka jest blue, że jest niebieska. Troszkę to dziwne, no ale niech im będzie. Dobrze, kochani, to już był cały prezentownik, co kupić rocznemu dziecku około. Mam nadzieję, że takie prezenty Wam się spodobały. Starałam się zrobić przedział cenowy taki dosyć optymalny, czyli mieliśmy zabawki od trzydziestu złotych do stu trzydziestu złotych. Także wydaje mi się, że dla każdego coś fajnego. Ja wiem, że na gwiazdkę kupujemy często prezenty nie tylko dla swoich dzieci, ale dla dzieci, nie wiem, z rodziny czy dla znajomych, więc powiedzmy dla swojego możemy wydać większą kwotę, dla dziecka kogoś innego. No nie zawsze może chcemy wydawać powyżej stu złotych na prezent, także jak najbardziej to rozumiem, stąd takie właśnie przedziały, też mamy różne, różną sytuację, tak, ten rok też nie dla nikogo nie był łatwy, więc wydaje mi się, że można znaleźć fajne zabawki rozwojowe, które też będą kosztowały poniżej stu złotych. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawcie kciuka w górze. Wszystkie, tak jak powiedziałam, zabawki postaram Wam się podlinkować w opisie tego filmu i oczywiście już od razu uprzedzam, że następny odcinek, jak się pojawi na moim kanale, też będzie gwiazdkowy i to będą prezenty dla dziecka trzy plus, czyli trzy latka, co można kupić pod choinkę. Ściskam Was mocno, jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, a oglądasz mnie na kanale, to będzie mi szalenie miło, jeżeli dołączysz do tego tysiąca i będziemy tą liczbę dalej powiększać. Także co, ja się już z Wami żegnam. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Buziaki, pa, pa!